Siemanko, jesteśmy się na moim kanale. Tego się pewno nie spodziewaliście, Minecraft. Ale niestety tekstury się nie da ustawić. Będziemy grać z moim bratem, jak dołączy, bo dołącza na razie. Na razie kupimy drewno. O, dołączył. Dobra. Na razie kopiemy drewno, więc nic ciekawego. I właśnie mój brat dołączył. Trochę mogę mieć lagi, ale spróbujmy sobie na tym odcinku coś przejść. Ty, Bartek, kup drewno albo zbieraj jedzenie. Ja tu się postaram. Lagi są kompletne na razie, ale kto by się tam tym przejmował? No mów coś o mnie.
Cześć.
Jak dobijecie pod tym filmem co najmniej trzy łapki w górę, to będzie następny Minecraft. Bo pod ostatnim masz osiem łapek w górę. Tu, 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 tu. Jeśli nie zrobicie łapek w górę, ta krówka zginie. I tak ją zabiję.
Czemu zabijesz biedną krówkę? O nie, to znowu te dziwne creepy dźwięki.
Dobra, craftuję. Szkoda, że teksturek nie ma.
Ale ta mi się podoba. Tak bardziej zieloniście niż w tamtej oryginalnej.
Sorka, na telefonie się nie da inaczej.
Co mnie uderzyło?
Spadłeś z wysokości czy coś.
Czarna owca przyczepiła się do białej. A raczej biała do czarnej.
Mm, pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Chodź tu, Bartek.
Nie, bo ja zbieram jedzenie.
Ale no ja ci dam mieczyk, siekierkę i kilof.
Jestem daleko.
Gdzieś ty zaś, zaś polas. No trudno, kopiemy drewno dalej. Nie, nie wyrzucaj mi tej siekiery. Dobra, w sumie...
Mam cave'a.
Ulala. Ale no po co, je, po co idziesz do tego cave'a, jak i tak nie masz... Uuu, jak to pięknie. Jeszcze piękniej. Kurczę, będę musiał sobie czułość ustawić.
Niestety tekstury się będą bugować. Nie moja wina. Niestety teksturek się nie da ustawić już. I też mogą być lagi telefoniczne, więc widzicie jakie lagi, nie? Patrzę na górę. Lagów nie ma.
Ja nie mam lagów. Widzisz?
No trudno. Jak ja mam cały odcinek kopać drewno, to to nie ma trochę sensu.
Yy, pióra nie chcę.
Zapomniałem sobie ustawić najważniejsze rzeczy. Dobra. O, patyk. Ustawiłem sobie zachowaj ekwipunek. To było najważniejsze jak na razie.
A ty patrz, mam już.
Kurde, co? No czemu ja tego jednego kawałka drewna wykopać nie mogę? Powiedz mi.
Bo po prostu źle kopiesz.
Cyk. O, wilki. <laughs> W tym odcineczku spróbuję zbudować mój klocek, czyli taki domek, jakby ja domek buduję taki po prostu kwadrat, więc nie wnikajcie w to. Okej. Ile tam mam drewienka? No dosyć sporo.
Na serio? Wszędzie lawa.
Bartek, zbieraj drewno, dobra?
Ale ja nie mogę.
Jak możesz, to zbieraj, please. Ja tutaj szukam miejsca na domek.
Ale ja nie mogę. Co tu jest, Mati?
Diaksy!
Gdzie?
Diaksy znalazłeś.
Nie.
Puść. Ja na razie szukam miejsca na domek.
No, ono. Okej.
Czy to jest? O, thank you! Co ja wziąłem? Tego nie chcę.
Duszę się w żwiru. Serio?
Serio, nietoperek wyleciał sobie ze jaskini X D.
Dobra, ale żyję.
Aha, myślałem, że to coś innego. Trochę mi się laguje, ale trudno. W oryginalnych teksturach by mi się nie lagowało.
Nadal nie mogę znaleźć miejsca na domek.
No.
Piszcie widzowie, w jaki wy sposób znajdujecie miejsce na domek.
I zostawcie subika, nie zapomnijcie.
Uj, au. Mam dwanaście subów, dziękuję. Wiedziałem, że ktoś mnie wesprze. Nie, to jest wyspa żwiru. Nie mam gdzie domku zbudować, no mamy problem.
To szkoda.
Dobra, będę szedł przez, przed siebie i w końcu znajdę miejsce na domek.
Nie palę się! Dobrze, że zachowaj ekwipunek. A ty możesz...
Co? Mogę cię...
Tepniesz mnie blisko. Bo znalazłem diament.
Okej.
No a jak...
Uuu, to rzadki gatunek kozła w Minecraft.
A jak będziemy w łopatach, to czym się wydostaniemy?
Czekaj, cicho! Normalne dźwięki, po prostu przerobiony dźwięk kozy. Ej, owcy. To jest koza iks de. Co z ciebie wylatuje?
Nic. Tylko expa.
Jak spaj tak chce, chodź tu. O, do kitu sto. To są piękne widoki. Na bombę! Au. Parę serduszek zostało, ale dobra. Ale tu jest pięknie.
Kolejna koza.
Dobra, ale nie krzycz. Ale tu jest pięknie.
U mnie jest pięknie.
Widzowie, tu jest dopiero pięknie. O, i miejsce na domek.
Kupię kozo. No nie.
Hopcia, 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 hop, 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 hop. Dobra, tutaj buduję domek, bo mi się już nie chce łazić.
No poczekaj, ja pod wodą widzę mega.
Pełno kwiatów. Właśnie w tym miejscu jestem. Zaczyna, zaczynam budować domek iks de.
Nie, nie tapaj.
Nie mam zamiaru. Na razie. To będzie kidowski domek przecież. Przecież to się na jednym odcinku nie rozbudujemy. Jak ja mam takie... Serio.
O nie, creepy Enderman.
Co?
Zostaw mnie!
Ogarnij się.
Drugi mnie atakuje. O nie, to jednak pająk. Nie, nie, nie. No kurde.
Ty byś zbierał drewno, a nie łaził po tym świecie szukając czegoś.
Szukam. O, widzę bogatego creepera.
Jeszcze zombiak tu jest. Nie, no dobra, się lepiej podbuduję.
No kurde.
Nie, dobra, ja tą wiedźmę musiałem wam, muszę wam po prostu pokazać. Budowałem sobie domek i nagle mnie zaatakowała, ale jaką ona ma mordę. Patrzcie. Jaki zes, nie? X D. Witam po przerwie. Jak widzicie, ala domek zbudowany. Dla was dosłownie chwila, dla mnie cała wieczność, tak jakby. To by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Następny odcinek z Minecrafta chyba będzie. Nie wiem, może się plany zmienią, może nie. Jak już mówiłem, trzy łapki pod tym filmem i następny odcinek z Minecrafta. Do zobaczenia, cześć!